Siema, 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 z tej strony Mroczny Szkielet. Dzisiaj zagramy, znaczy, dzisiaj jeszcze zagramy w Minecrafta. Nie wiem, czy mi po raz kolejny nie wywali kompa, tak jak wcześniej. Co kompa mi wywaliło, jak widzieliście. Aha, zaczyna mi lagować. Więc trochę. A nie, poczekajcie, bo ekranu nie zrobię, fuck. Czekajcie. Dobra, nie widzieliście, więc jest dobrze. Czekajcie. Już wam robię ekran, poczekajcie chwilę. No. Nie to. Odrzuć. Gry, to, to, to. Nie wiem, czy będziecie widzieć, poczekajcie chwilę. Muszę to ogarnąć. Bo coś mi się znowu spierdzieliło. <clears throat> Czekajcie, włączę, uruchomię live'a jeszcze raz. Przepraszam was.